Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w League of Legends. Dzisiaj jest ze mną ekipa Zielonego Jeepa, powiedzcie siema.
Cześć!
Cześć.
E, a ja jestem sobie
Cześć.
Hej!
na Kha'Zix albo na Ryze. Nie mam pojęcia, jak zacząć. Zacząłbym sobie z Cloth Armorem, ale to może być na Ryze'a Cloth Armor wtedy będzie mi bardzo, bardzo przydatny, więc...
Nic nie wiadomo.
Yy, pomyślę sobie chwilę.
To nie było mądre.
Co tu będzie dobre? E, tak, ja bym chciał sobie złożyć Lich Bane'a i bardzo, bardzo fajny item na T F-a, który jest mega O P item na niego, czyli Twin Shadows. Ale nadal nie wiem, jak zacząć.
Mhm.
Z tego nic nie będę składać. E, zaczniemy sobie po prostu buty poty. No, to jest najlepsze, no niestety. Dobra, i lecę ci już polować. Zaczynamy z W. Oni mają naprawdę...
To nie było mądre przeciwko Caitlyn, Longsword i dwie poty.
No.
Idziemy dalej.
Będę jak na L C S-ie. O, tu ward, tu ward, gdzie jest? Tu, tu, to w ogóle wszedł.
E, nie mam, ale mogę zatańczyć. Łop, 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 łop. Łopa, flipping style.
Dancing Queen.
<laughs>
Trzy po trzy. Trzy po trzy.
Dobra. What? Co ty mówisz do mnie? Dobra, weźmiemy sobie czerwoną. Zobacz, jakiego dostaniesz super pula.
E, dzięki.
No problem. It's all in, it's all in the card.
No problem. <laughs>
Ej, nie starczy...
Dostałam jednego dużego i tylko jednego małego.
Nie starczy mi auto ataku, w sensie zasięgu. Ale pomożesz jej na pewno, nie?
No. Ej, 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 a gdzie, gdzie z tym redem do mnie?
La, la, la.
Ci nie będę go Masz Smitelessa, może.
<laughs> What? Ej, Ryze jest niestety...
Przyciągnij, przyciągnij, przyciągnij!
Ryze jest dobry na T F, a to jest dla mnie niemiłe trochę. Ojej, on gra agresywnie.
E, to ja mam Kazika? Żal. Czemu ja mam Kazika?
Właśnie nie wiem, co gorsze, Kha'Zix czy Ryze. Ja kiedyś brałem Ryze'a właśnie, żeby kontrolować T F-ów. Na linii nie ma szans.
Zaraz mam graba. Mam.
No to będzie bardzo, bardzo ciężkie lejnowanie. Ale dobra, trzeba mu oddawać w każdym razie.
No nie, najlepszy blitz w mieście, welcome.
No na mniej potek. Jasne, najlepszy. Coś ci się przyśniło, kolego.
No proszę cię, Karolina do trzeciej minuty miałoby dwa kile od tak?
Dobra, nigdy. <laughs>
A jednak.
Ej!
<laughs>
Dzięki! Ja to sobie zapamiętam.
Dobra. My tu gramy mega agresywnie. Okej, dostał.
A jakby coś ward, jakby coś tu jest ward.
A, ward.
Dobra, niestety nie mogę tak farmić sobie od, od tak. Dobra, ale dostaję, a już nie mam many, ale zaraz sobie wezmę sobie blue.
Ale się cieszę, że mam, że mamy T F a, więcej go... Wie...
G G.
Wow.
E, podejdziesz po blue od razu, czy
Nie, weź sobie, weź sobie. Wezmę następne.
blue?
Hmm.
Ja jestem good guy flippin'.
No dobra.
Nie ma Caitlyn.
Weź sobie dla expa.
No wiem.
Albo mogłaś komuś z nas oddać, ale dobra.
Dobra, teleportuje się ten typ. Aaaa! Run away, run away. Możesz przyjść na mida i posiedzieć sobie, jak chcesz. Bo ten świr...
Mam trzysta, dwieście pięćdziesiąt H P.
A.
Nie, nie przychodź. <laughs> Zmiana planów.
A i tak Katie nie ma w ogóle run na dekerę. Nic nie ma.
Tak?
No.
Dobra.
To dobry gracz.
Ja sobie polecę teraz...
Ma...
Kurde, poleciłbym sobie teraz tak.
Nic nie ma.
Ale...
Mówię, że nic nie ma.
Pójdziemy inaczej troszkę. Dobra, może być coś
A,
Ktoś widział
takiego.
bo Katie nie jest w rotacji.
Nasusa?
Mhm.
Ktoś widział pieska?
Kogo?
E,
Pieska.
Pieska, czyli Nasusa.
widziałem Tibersa ostatnio tylko.
Aha, bo on jest w dżungli, ja myślałam, że nie jest opcja.
Wait.
Nie, no to pies Kazik.
Łuf, łuf.
Okej.
Who let the dogs out?
Kurczę, Ray spadł, a i tak ma dużo więcej minionów, bo on sobie teraz pofarmił i ma wyższy level. O P teleport. Ale Ignite mi dał killa tego, także w sumie... W sumie coś za coś.
Mm.
A, minion.
Lol.
No i on gra tak ofensywnie. No, no chodź, chodź tutaj, frajerze. Dobra, będziemy go starać się tak obijać. Ale ciężko mi się na niego farmi, on gra jak ofensywny debil jakiś. No niestety, ale w wymianach będzie miał przewagę.
O, nie, trzy.
Widzę, widzę Nasusa jakby.
Czekaj. A, minion.
Ale ja mam sporo resów teraz, także powinno być mi lepiej. A on nie ma potek, obczajcie to.
Uuu, ale dostał, chyba, chyba za Nasusa zawlało, już nie chciał.
E, chyba Nasus do ciebie idzie.
Dostał kół.
Do kogo?
Do kogo?
Nie, on, on za mało, za mało H P,
Shit.
Do Twisted Fate'a.
za, za mało H P miał, wiesz.
To niedobrze.
On, on dostał tons of damage, musiał się, poszedł, pewnie poszedł na wilki i się cofnie.
Aha, no dobra.
Okej.
Jakby miał, o, jakby miał ultę, jej, patrzcie, patrzcie na niego.
A.
Daj noob, daj noob! Jest!
Okay. Lol, good, good player Lufer zabija.
No!
Strikes again.
Pewnie.
Too good.
Jesteś za dobry na tą grę.
Jestem za, je, tak, dokładnie, już chciałem to powiedzieć.
Nerf Lutera.
Jestem za dobry, no, nerf, nerf me please.
No, Riot mówił, że będzie nerfić Luthera.
No, te, przez te, przez te staty jeden dwadzieścia jeden.
<laughs>
No.
Głównie przez to, tak, zobaczył, że aj, z takimi statami kierową, o nie, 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 tak nie może być.
Lol.
Jest za silny na tą grę.
No, dokładnie.
Nerw.
Wszyscy tak sobie radzicie, że ja nie mam co robić.
To się farm.
Um,
No farmię.
Właśnie. To ci dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć.
why?
Ma trochę więcej last hitów, no. Czy więcej niż trochę nawet. A. Mogę go zabić w sumie zaraz, patrzcie.
Au.
Ach, ochroniłem cię.
Dobra, się cofnę, jakby coś to będziesz mogła po popilnować mi.
Zaraz, jestem daleko.
Popilnować. Chciałeś powiedzieć raczej podtrzymać. <laughs>
<laughs>
<laughs> You know what I mean. Wracaj.
Ba- bardzo
Wiem, wiem,
Nasus.
śmieszne.
widzę. Idę po B
Śmieszne, śmieszne.
Też się wrócę.
S Warda.
Dobra. O, pieniążków ile, dobra. Wypłata przyszła i teraz sobie pójdziemy...
Ma tam warda, uważaj.
A, no tak, zapomniałam!
Dobra, ja i tak idę pod wieżę.
Pomóż Pomóż!
Lol.
Help!
Już.
Help! Aaaa! Nie wiem jak, ale help! Fuck, nie żyję.
Sayonara, Besi.
Zostaw.
Już możesz zejść, już Lilo możesz zejść, już tu biegnę.
A, myślałam, że ja go dostanę.
Ja ci pomogę.
Nie, bo ja ostatnio uderzyłem.
Nie, nie trzeba. On lepszy, W, dobra.
Już potem jak zginąłeś.
Ale sorry,
Co ona ma?
Dobra, ci cofnij, cofnij,
zwaliłam.
Oj dobra, ja też, bo zapomniałem ci
cofnij się, cofnij się.
Zapomniałam, że ma tam warda.
powiedzieć. Ja zapomniałem ci powiedzieć.
Mech. W sumie bym tam wskoczył, ale... Nie, ona ma pół H P. O, po prostu walnie E. A starczy jej, jej many na to. Więc lipa. Wracam na mida. Ej, chyba remuję.
S S K
Albo tego nie czuję.
Rymujesz.
No, nie rymuję, nie czuję. Nie no, raper, kurde.
No, dokładnie.
M C Flipy.
El, Eldok chciał ze mną nagrywać, ale powiedział, że trochę się cyka.
<laughs>
Dobre kół w ogóle flipin.
Bardzo dobry.
O shit!
Do tyłu?
Dobra. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Pomocy! Pomocy, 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 ratuj mnie!
No idę.
Dobrze.
Biegnę!
Ale nie w tą stronę!
No.
Dawaj go. Dawaj go! Zbejtowałem! <laughs> Hehe, frajer.
Zwarduj, Alek.
It's holding the card.
Okej. Okay. Już, już.
Yo, motherfucker!
Jak przyjdę, możemy łapać i zabijać.
Mm, nie stać mnie na to, smutno mi.
Patrz.
Jestem, jestem, jestem za dobry na tę grę, już to już, to już jest wiadomo.
Ale mam fajny build, mam wszystkiego po trochu.
Oj.
Nie, ale to jest O P build na T F A. W sensie mógłbym złożyć już coś konkretnego, a kupuję po trochu. Ale Twin Shadow jest O P na nim. Po, po prostu nie uciekniesz.
O, fuck, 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 fuck my life.
O, T, T F może do ciebie przyjść, ale T F mówi, że nie ma takiej potrzeby.
Ja nie mam, nie, nie mam W, ja nie mam W!
Uciekniesz mu.
Dobra, no.
To jest tylko piesek.
<laughs> Nie ma potrzeby.
No.
Ale, ale tak tylko, a Ryś to co? Który się teleportnął do mnie.
A tam.
<laughs> Jaki slalomik.
Przyciągnij. Mogę go przyciągnąć, myślę.
I, i teraz idą wszyscy do ciebie.
O.
Lol.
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 Double.
Lol to dobre powiedzenie. Dawaj e, może blue buffa.
Na chwilę.
Zginąłem. For you.
Nie, dało się po prostu złapać.
Właśnie, nubie.
<laughs> Nobie właśnie. Żal.
Rage quit.
Chodź.
Nobsie.
Lilo, jak będziesz mieć kasę, jak będziesz się dawać, to kup mi Warda, bo nie miałem na to akurat. A on mi puszczuje, więc nie mogę poczekać też.
Hmm.
No nie wiem, ja pamiętam, co ostatnio mówiłeś.
Co?
No.
No, Luther to kapuś, on wszystko, Luther wszystko
Ja nie pamiętam!
Dziena.
wygaduje, no.
Ale nie, no ale przecież ja zawsze, ja wam zawsze...
<laughs> To był najlepszy bluba w moim życiu.
Ja wam zawsze, ja wam zawsze daję, kupuję Word, jak gram na... Come on, no.
O, cooldown będzie miała Lilu.
Akurat mogłem przywalić mu jeszcze raz. Mój błąd, ale dobra.
No właśnie na tym polega zabieranie blue.
S S Kazik, S S Kazik, S S Kazik.
A, S S Kazik, no to spoko, bo idzie do mnie ten.
Ogólnie S S Kazik.
Trochę się wydygałem go. O! A, tak blisko.
Dobra, re.
O, dobrze, smoczku. Ślicznie. Przydał się ten blue buff.
No. Nie miałabym chyba jeszcze takiego ulta.
No właśnie, widzisz, to było wszystko zaplanowane. It's all in the card!
O nie, Caitlyn ma B F A.
A, pomocy! Ratuj mnie!
Dwa dla...
Do mnie biegnie, do mnie biegnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Ratuj mnie! Ratuj mnie!
No
A!
No, rozpinkuję zaraz tam.
próbuję!
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Pomocy!
Do mnie!
Run away! Run
Aj.
Fuck.
away!
O.
Yeah!
Żal, no nie dostałem asysty.
That T F. Huch, huch.
Żal.
Trochę się zmachałem, ale udało się. Dobra.
Ogólnie to S S Kazik, może, może tam... Dobra, już nie. Ale S S...
Gdybym ten item miał wcześniej, byłoby dużo, dużo prościej. Życie byłoby prostsze, ale okej, już jest.
Jaki item?
No ten Twin Shadow.
Twin Shadows.
A.
Ej, kupi mi ktoś Wordy.
Um, nie. Trollolo, Veriem, ona pewnie powiedział, że
Ja ci kupię.
Ui.
nas zabije i jesteśmy szmatami, ale dzienna.
Na pewno.
Nie, dostałem po dupcie.
Chętnie bym poprosił tutaj, o, tutaj.
Tak.
Tu.
No dobra.
Good guy Lelo.
A ja to co? Ja spuszowałam bota i nikt mi nic nie powie, no.
A, dzienna.
Ale chodzi o Wordy. <laughs> A ty mi nie kupiłaś Wordy, no to co, no to co?
A ja spuszowałam i też mi nikt nie powie, good job.
Właśnie.
No przykro mi, jestem na drugim końcu mapy. Trochę trudno mi.
To co? No to co? Co, co, tak ciężko powiedz troszkę?
Yy, tu? Yy, tu.
Tak, nie, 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 nie.
Ej, zgankowałbym coś, mam cały czas tego ulta, ale wszystko idzie zgodnie z planem, nie mogę go użyć dobrze.
Tu. Tu. Dzięki.
Idę na gank na mida.
What, naprawdę? Dostanę ganka?
Patrz.
Nie padniesz, nie no, że ty.
Mogę ci go sfidować?
S S Kazik.
Byłoby miło, gdybyś go nie fidował.
Dobra, lecę.
No, to najlepszy gra w moim życiu.
Jak on flash, jak on miał silensa?
Dobra, nieważne.
Mmm, fuck, Rio.
Wyszło spoko.
No.
Na, na. Na, na. No, no, no. <laughs> Ja to zaraz wleszczę.
No.
What's up? No jeszcze on żyje.
Proszę.
No. Uuu, fuck. A bo dobra, bijemy go.
O, dawajcie, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, pomogłem. Yeah. It's all in the card.
Okej.
Redzik.
O, z chęcią chapnę sobie ryj.
It's all in the redzik. Ja chciałbym mieć blue buffa.
O.
Możemy zrobić dragona w sumie. O, łapiemy go. Nie mam many, ale nieważne. O, <laughs> no to go złapaliśmy.
O lol. Ale Kate! Albo nie, Nasus. Ale Nasus.
Ej, Nasus y, hardkorowe akcje robi.
Co on tam robi?
Ej, S...
Szwenda po mojej dżungli.
No dobra, Kazik już jest, dobra.
On jest tutaj.
Dobra,
Nie?
Kazik w ogóle się nie farmi.
nara frajerzy.
Ej, ty... Ej, mam o dwa razy, około dwa razy więcej farmi niż on.
Nie.
O shit.
To nie zrobi sobie kółko.
Nie mam za dużo many.
No, jak mówiłam.
Wyścigówka. E, uwaga.
Uważaj.
No, po prostu spełnienie marzeń.
No i...
Ultuj!
No i dać mu warda.
Idę.
Dać mu warda.
No, yeah, baby. Sucker. Szkoda, że jeszcze e, Twin Shadow nie bije. Byłoby pięknie.
Mm.
A ma dość duży cooldown, dwuminutowy, nie?
Uuu.
Um.
O, nie tego.
<laughs>
Warto.
Rampage.
Lecę.
A ja sobie popatrzę na sklepik. Będzie ciekawiej. Eee, tak, Blasting Wand, dobrze. To jest build nowej generacji, ale naprawdę jest bardzo fajny.
Lecę, kurde.
Nieraz widziałem właśnie, kiedyś, kiedyś jak grałem jeszcze rankę dziki właśnie na Westie, to każdy, każdy T F tak się budował i kierował grę.
Patrz, ten Kazik się boi podejść, jak ja się cofam.
To było O P, O P.
Kto u nich ma to będzie robić damage jedynie? Chyba nikt.
osiemnaście trzy mówi wszystko za siebie.
Czyk, czyk, czyk.
Dobra, to i Ionian Boots, po co? Po co mi to?
More damage. Ojej. No dobra. Sama tego chciałaś.
Karolina, ty na tej jeszcze masz wszystko.
Nie.
No.
Ty po prostu masz wszystko, a nie masz nic.
O, zrób mi blue.
Jest blue.
Jej, moje pierwsze blue. Pierwszy raz.
Dobra, S, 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 S,
Z blue
Nie
S Kazik.
buffem.
płacz.
<laughs> Dobra. Dawaj.
Chcesz blue?
Tak, ale please, dajcie mi chociaż raz.
No weź, idzie, idzie. To jest moja farma. Ty się farmi.
O, już mi brakuje.
No...
O.
Od całego Blade of Ruined King.
Masz przyjaciela.
O, Rejs to tu.
Jej. W sumie ta łapka była dobra, bo Lela nie, nie, nie zabrała mi tego buffa.
O, dawaj! Jolo!
Trafisz go z ulta?
Ja nie chciałam zabrać.
A to może nie pod towera.
Czemu? On, on inaczej, on, on nie wychodzi z tego towera, on się mnie boi. No dobra, teraz już nie.
Idę.
Ja też tam wpadnę, bo nie mam co robić.
Idę was uratować.
Idziemy piątką.
Dum, dum, dum.
Chodźmy z tej strony.
Ja mam ulta, więc...
Jest Blitz? To jest Blitz?
Siema.
Idziemy.
Czemu to jest Blitz? Ja się, ja nie lubię Blitza, to jest mój koszmar.
Patrzcie.
Blitz, idź tak.
It's all in the cart.
Pusznijcie.
Ja nie mam ulti, żeby się rzucić.
Ej, w sumie to ich zaraz tam zabiją, czy nie?
Ej, dawajcie. Ej, patrzcie.
Ej, w sumie to idzie tutaj Nasus. Nasus, please! Dawaj go.
To w sumie wszyscy idą do was. Chociaż nie, jeszcze nie.
G G. Dawajcie resztę.
Dawajcie jeszcze tamtych.
Wszystkich zabijmy.
No dobra, już akurat miniony idą.
Lol.
O.
O dobre zabicie wszystkich. O, więcej fragów.
O.
It's all in the card.
Tankujuję.
Ja nawet nie miałem okazji użyć mojego super itemka.
No i dobrze wyszło, czterech za jednego.
No. Podejrzenie dobrze.
Nie, dwadzieścia dwa cztery. I Katarina ma siedem jeden. I ty masz sześć jeden, no mój Boże.
No bo jestem dobrym graczem akurat.
Zawał.
Ja mam trzy zero.
Nie, tym. Jesteś Zedem.
Jak ludziska, jak puszujecie, starajcie się niebieską kartę. O, nara, Lufer. O, Lufer żyje.
Powiedziałeś, jesteś zerem, czy jesteś zerem?
Hmm.
Jesteś Zedem.
Aha, bo słyszałam to drugie.
Ale Zedem też.
Lol, co za hejterzy. Dobra, ja sobie cofnę.
Ho... E, smoczek? Smoczku?
Tak, tak.
Dum, dum, dum. Lich Bane i buciki będą. O, i pięknie.
Chodź, Karolina.
Ej, teraz mój T F jest naprawdę mega szybki z tym itemkiem. Bo on dodaje też, zobaczcie, sześć movement speeda.
On fle...
To dodaje pięć movement speeda. Naprawdę.
Fuck, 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 fuck!
Ło!
Lecę.
Lufer!
Utarwia!
The cycle
See ya, sucker! <laughs>
of life and death continues.
A ja go wziąłem jak chuja.
Dobra, patrzcie, pora odpalić mojego super itema. Dum, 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 leć. I zobaczcie, no, ten biedny Blitzcrank nie jest w stanie mi uciec teraz. A to jest K S.
Właściwa osoba go dostała.
Ale spoko.
Robimy smoka?
Dlatego musiałem, musiałem zaprezentować e, moc tego itemka.
Nie.
Naprawdę, O P shit.
Właściwa osoba zgarnęła killa.
Ta. Co robimy?
Smoka.
Może patrolujemy trochę. Ała, wlazłem w coś.
Mm, nie przegrajmy to.
Moje, moje paluszki. Dobra, ja mogę to przegrać. Ej, tak szczerze, każdą grę, którą przegrywamy, to tak jakoś mam to gdzieś.
Trolujemy.
Mam to gdzieś, że przegrywam, bo co z tego, że przegram?
Fun.
Je- Jeśli to je, oczywiście nie jest ranked, bo tam elo to...
O, o wiesz, rangę to ja się już dzisiaj wku...
Elo... No, nie, bo...
Macie warda?
Ja nie mam.
Ja nie.
Mogę odpalić ulta, ale nie odpalę, bo mi szkoda. Zostawię do końca świata. Nara.
O.
Lol. The fuck.
Ups.
Ależ oni mnie nie lubią.
W sumie to pomogę wam. Tylko jeszcze nie wiem jak. Ej, no, ale bijemy się, czy boimy się wszystkiego?
No.
No ja się, ja się biję, a co?
No to bijcie się mocniej.
A, ona mnie goni!
Kto cię goni?
Jeee.
No dobra, po mnie.
A, ty, gdzie ty jesteś?
Uuu.
Lulululu, ko, ko, ko.
Ale pieniążków, pieniążków! What? Idę na zakupy. Esu, brawo Besi.
S U.
Dobra, ja sobie teraz kupię... Mm, a kupimy sobie dużą pałeczkę.
A, bo dwa- piętnaście sekund.
Rabadon!
Idę solować barona.
Ej, dawajcie, zrobimy serdecznego barona. Chociaż nie, nie wystarczy już.
Familiada.
Jej, ej.
<laughs> Dawaj Lilu, lecimy na niego.
Ciągnąłeś kiedyś rzepkę, czy nie?
Nie.
A.
A ty?
Było tyle pieniędzy.
No ja też miałem dużo pieniędzy. Dobra, i co myślicie, że dadzą sura?
Dawaj.
No.
A, raczej zaraz dadzą.
Jak nie, to serdeczny baron.
To jest, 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 jest trzydzieści sześć, naprawdę.
Tak, jak Bessie jest legendary, to naprawdę...
trzydzieści jeden sześć, to to zaraz dadzą, sura.
Dawajcie.
Za dwie sekundy? No właśnie.
Dobra. Pora, pora odpalić kiedyś ulta.
Nie, nie chcę killa na koniec!
YOLO. Dobra, także to było na tyle. My się z wami żegnamy i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.